Ber, ber, ber? Co ber? Gdzie? U mnie? U mnie czy u ciebie? U mnie czy u ciebie? Powodzenia, dobrych dropów, dzięki. U mnie? Kurde, już myślałem, że przeoczyłem. No to GG. To gratuluję. A to nie był czasem mój? Weź zobacz tam, czy nie. Zobacz, czy tam z tyłu nie podpisane, że bobrowy. Ajajaj, no ja też szukam, no. Ja od 4 miesięcy ani jednego. Po prostu nie... 3 jachy poleciały i ham, a bera żadnego. Gdzie poleciało? Strzelam, że na CS-ie. O! Amuletti. Dobra, dobra, czekaj, u mnie też coś. U mnie też jest coś. Jeszcze być może tutaj być Crescent Moon. No, dawaj. Tak jest. Święty Graal. Święty Graal. Powodzenia, dobrych dropów. No dziękuję, no są. Są dobre dropy, dziękuję. Proszę bardzo. Jest. Ostatni amulet brakujący. Ostatni amulet brakujący. Sierp księżyca. Patrz, ile many wykradania. Wykradanie many, life leech, 45 do many, obrażenia zmniejszone. Jakaś postać jakby miała, jakby potrzebowała mana licza, no to idealny. Jest. Święty Graal. Zostało 16 przedmiotów. O tak. Poleciało. Pit oddaje. Pit oddaje. Nekromanta poziom 93 z MF-em 264. Proszę bardzo. I mamy Świętego Graala. Zostało 16 przedmiotów do znalezienia. O tak. GG. Gul? Gulik. Gulik na tajemnym sanktuarium. Proszę bardzo. Jest i gulik. Jest i gulik. Mały gulik. Lubimy guliki. <gasps> Runa mal? Runa mal. Wyśpiewana chyba. Mal, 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 mal. Mal, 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 mal. Mal, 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 mal. <laughs> Dobra, jest mal. GG. I Lisander, pierścień, bla, bla, bla. Takie 200 zwiększone obrażenia. Pokaż na szybciocha. Uuu. Uuu. Dwa do łuku. No, jest, losuje się od 150 do 200% i od 5 do 8 many. Tutaj tylko brakuje jednego oczka do many i perfekcyjny Lisander. Takiego perfekta można zostawić. No prawie perfekta, no żeby później nie było. Prawie perfekt. Jedno oczko.
Dzięki.
Złoty amulet. Choć bardziej bym chciał pierścień, ale to może być jakiś dobry amulet. Pokaż. Znowu anioł, a tu Mara. Mara 25. Dobry amuletti. Mara 25. Biorę. Na razie na oko mi wychodzi, że jest gorzej w tym zestawieniu. Runa mal, ale w tym zestawieniu też lecą runy. Co oczywiście nie ma żadnego znaczenia na drop run. Żart, żart, żart. Ale poleciało. Runa mal, czekaj. Czekaj, runa mal. Może zmienię, może dobrze mi tutaj podpowiadasz. O, 10. Uuu, dobry. Dobry, patrz. 10 do max, no ta skuteczność tam wiadomo, no ale maksymalne obrażenia, skuteczność i 44 life. Dobry talizman. To jest dobry. Dobry, dobry. Runa mal, runa mal z chrapci. Runa mal. Tiu, tiu, tiu. Necroboner. O, runa mal. Druga. To już druga dziś. Na hrabinie druga runa mal do duetu. Proszę bardzo, ale leci. Robimy ista chyba z tego zaraz. Z dwóch mali.
Jestem przeciążona.
Korona. Może korona. Tak jest. Korona. I to jest korona wieków. Jednoslotowa. Rzadki przedmiot. Korona wieków. Druga. Pierwszą mam z dwoma slotami. Może wiesz. Ta jest... No ta po prostu wrzucam do skrzynki.